I've been making raindrops, tick tock, non-stop, pulling all the strings of my heart again. I've been losing sleep 'cause I see you.
Cześć, witajcie na kanale Monia Gotuje. Dzisiaj robimy ciasteczka maślane. Tutaj w, mis w misce, w misie mam dwieście gram miękkiego masła. Do tego dorzuciłam sto dwadzieścia pięć gram cukru pudru. I do tego jeszcze dorzucam łyżeczkę cukru waniliowego. Łyżkę, nie łyżeczkę, tylko łyżkę. Tutaj mam przygotowane pięćdziesiąt gram mąki ziemniaczanej i trzysta gram mąki zwykłej tortowej. I do tego jeszcze idą dwa całe jajka. I tutaj mam przygotowane, to później Wam jeszcze pokażę z końcówkami, y, rękawy cukiernicze, z których będziemy wyciskać ciasteczka. Ale najpierw zaczynamy od ubicia masła na puszystą masę razem z cukrem. Musimy dobrze ubić ma-, masło, żeby było plastyczne. Najpierw je tak rozdziabię, że tak powiem, łyżką na mniejsze kawałki, żeby się łatwiej ubijało. Słoneczko mi tu świeci. Piękna pogoda. I słuchajcie, jak ubijemy to masło na puszystą masę z cukrem, to będziemy dodawać następne składniki. Pierwsze ubijemy masło. Do ubitego masła z cukrem dodajemy roztrzepane jajka. Oczywiście po trochu, nie wszystko naraz. Dodaję resztę jajek. I jeszcze ku pamięci szczyptę soli. Tak. I ubijamy dalej. I teraz dodajemy mąkę i, mą-, i skrobię ziemniaczaną.
I słuchajcie, mam już to przygotowane wszystko. I zaczęłam już wyciskać ciasteczka z pierwszej szprycy. To jest ta z gwiazdką. I wyciskamy takie. Mhm. Jak się ma tak z każdym dziać, to ja dziękuję. To nie mam otwartego. Spróbuję, jak nic to zostawię i tyle. Się nie otworzy. Nie, no nie. Dobrze, biorę następne, po prostu trudno. Słuchajcie, teraz weźmiemy drugie ciasteczka. Na przykład te. Jakie to są? I wyciskamy podobnie. O, mogą być takie esy, floresy, esy, floresy. O, takie śmieszne. I robimy dołeczki w każdym ciasteczku. I tu przyjdzie marmolada albo dżem, w zależności co tam macie.
Teraz dajemy marmoladę. Ja mam akurat owoce leśne, ale możecie sobie dać taką, jaką lubicie. I do środeczka marmoladka. Nie za dużo. No, ona mówi, że tyle ciastek już. Mało. Wiem, że przepis niewiarygodny. O! I pierwsze ciasteczka mamy gotowe. Takie domowe, swojskie. I możemy je już wkładać do piekarnika.